No nieźle, trzeba się tu nagimnastykować, żeby się tu dostać. O, jaka straszna. Jeszcze rękę ma do mnie wyciągniętą. Witam, jestem przed opuszczonym drewnianym domkiem. Tutaj mamy pozostałości dachówki, okna. No i dobra, zobaczymy, czy w ogóle jest tutaj możliwość dostać się i zobaczyć, jak ktoś tutaj sobie mieszkał. Oczywiście w tym domku dzisiaj jest taka wieczna deszczowa pogoda. Domek jest murowany. Z tego, co teraz widzę, tutaj już częściowo zawalone. Tutaj było wejście. Jeszcze drzwi zostały. Tutaj już ściana częściowo, tak jak widzicie, zawalona. A tutaj niewielkie pomieszczenie. Co tutaj mogło się znajdować? Być może kuchnia, pozostałości po piecu kaflowym bądź kuchence, podłoga, deski, tutaj jakiś gumolit, wykładzina, oczywiście pozostałości. Niezbyt duży domek, ale tak jak widzicie, jego stan, ściany pękają.
Niestety z każdym dniem, miesiącem tutaj niszczeje i zawali się. No tutaj zresztą, tak jak widzicie, okno wyleciało, cała futryna. I tutaj tak samo ta ściana się zawaliła. Tu mieliśmy piec kaflowy. Tutaj prawdopodobnie mógł być pokój. No teraz to ciężko stwierdzić. Tutaj mamy następny piec kaflowy i najprawdopodobniej drugi pokój. Tak samo już futryna, całe okno wyleciało i część tej ściany także już brakuje. Tutaj tak samo była podłoga drewniana. Zresztą to okno też już niebawem cała futryna wyleci. Nie chcę tego ruszać. Tak jak widzicie, dach, wszystko pęka. Jest niebezpieczeństwo, że w każdej chwili może się to oczywiście wszystko zawalić. Tutaj na podwórku akurat pada deszcz. Już fajnie mchem. Niektóre rzeczy tak klimatycznie porośnięte. Tak mówię, jest wietrznie, więc trzeba uważać, aby nic w takich obiektach się nie stało, żeby się nic nie zawaliło. Wiadomo, jest to budynek stary, dość dawno opuszczony. Zresztą widać po stanie, w jakim się znajduje. No i co tu możemy znaleźć? Jakieś pozostałości butelek, słoików.
Nie wiem, czy tu uda się coś odczytać, co to mogło być. Denaturat, trucizna, łatwopalny. Nie założyłem sobie rękawiczek, ale chciałem tutaj coś znaleźć takiego związanego być może z historią tego domu, ale nie wiem, czy uda mi się znaleźć. Żywiec Zdrój, niebieska, gazowana. Nic więcej niestety tu nie znajdę oprócz słoików, butelek czy pozostałości już zawalonych murów, cegieł, futryn, drewna. Wszystko jest przysypane liśćmi, gruzem. Ja nie chcę zbytnio tutaj grzebać. Jeszcze przejdziemy się oczywiście tutaj po podwórku.
Dobra, wychodzimy na zewnątrz. Przejdziemy jeszcze tutaj, tak jak mówiłem, po podwórku. Tak jak widać, dach porośnięty częściowo już mchem. Ale dobra, tutaj mamy jeszcze jakiś budynek. Chciałbym przejść, zobaczyć, co tutaj mogło się znajdować. Tak jak widzicie, tutaj nawet na tym niewielkim, takim niskim budynku drzewa wyrosły. Nie wiem, co to mogło być, czy da się obejść z drugiej strony. Albo przejdę sobie tędy. Spróbuję przynajmniej przejść. Dobra, jednak obejdę z drugiej strony. I są wkoło domki, ale być może nikt się nie przyczepi, że ja sobie tutaj zwiedzam. Nie wiem tego. Nie wiem, czy ja tu w ogóle przejdę. Dobra. Tu pozostałości jakiegoś muru w ogóle. Strasznie tu jest gęsto.
Pora zimowa, ale śniegu nie ma, jak to u nas zazwyczaj w Polsce bywa. A jak już jest, to jak na lekarstwo. No to mamy z drugiej strony ten domek, w którym byliśmy przed chwilą. No i tutaj to pomieszczenie, w którym nie wiem, co tutaj się mogło znajdować. Jakieś piwniczki, kamienie fajnie porośnięte mchem. Nie wiem, czy tam w ogóle jest jakieś wejście do tego. Z tej strony nie. Chciałbym tu spróbować zajrzeć. Tylko że to już jest strasznie zniszczone. Patrzcie, jaka tu lalka leży. No nieźle, trzeba się tu nagimnastykować, żeby się tu dostać. No jaka straszna. Jeszcze rękę ma do mnie wyciągniętą. Tutaj musi być jakaś piwnica. Czuć w ogóle zapach piwnicy. Dobra, postaram się tam na kuckach zajrzeć. Odpaliłem panel LEDowy, aby było lepiej widać Wnętrze tutaj w ogóle tej piwniczki. Mam nadzieję, że uda mi się troszkę na kuckach tu wejść, ale myślę, że nie będę wchodził całkowicie do wnętrza. No coś tutaj po prostu było składowane. Można było sobie składować opał do ogrzewania, drzewo, czy jakieś słoiki, przetwory, no oczywiście cokolwiek. Tak jak widzicie, piwnica nie jest zbyt duża, ale taka w sam raz. Dobra. Drzwiczki drewniane. Teraz postaram się wyjść stąd. Dobra. Udało się. Panel gaszę i chowam do torby, do plecaka. I widzimy się za moment. Dobra, postaram się wyjść z tych zarośli. Gdybym był tutaj latem, to prawdopodobnie w ogóle bym się tu nie dostał. Tutaj na deskach, jeśli zwiedzacie, zawsze uważajcie na takie różne wystające gwoździe. Polecam mieć buty z grubą podeszwą albo po prostu uważać, aby nie nadepnąć na takiego gwoździa zardzewiałego, który mógłby wam się wbić w stopę, jeśli, tak jak mówię, nie macie grubej podeszwy.
Bo takie coś wtedy łatwo o zakażenie. Więcej tutaj raczej już nic na tej działce nie będzie, ale oczywiście mogę jeszcze przejść. Przejdziemy sobie tędy. Jeszcze sfilmujemy ten domek. I tutaj, tak jak widzieliście, z wnętrza domu nagrywałem, jak to fajnie porośnięte mchem. A tutaj studnia przykryta kamieniem. Mam nadzieję, że taki film z eksploracji tego opuszczonego domu Wam się spodobał. Jeśli tak, to zachęcam Was do zostawiania lajków, pisania komentarzy oraz subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, aby oczywiście dostawać powiadomienia o pojawiających się nowych filmach. No i do zobaczenia i do usłyszenia na następnej wyprawie.